Kurwa, ci tacy kudłaci, kurwa, są, nie?
There it is.
Wszyscy tej.
Greed.
Takie wrażenie, tylko tych, kurwa, dwóch braci się tutaj myje w tej całej ekipie. I te ujebane swetry, nie? I co, jak ja jadę? Oż, kurde. Nie, to nie jest śmieszne, to ja, ja, jak się ten... <laughs> Jak się tutaj lata, kurwa. Czy to jest część misji Festiwal Yonder? Tak się, <laughs> tak się zaczyna obawiać? Och! Ale debil, kurwa, to jest chyba ten, nie? Skrzydło są strzelałem. Dalej po girach, kurwa. Ja pierdzielę. To wszystko, wszystko przy menorze tej. Czy to się jakoś, kurde, w całość <laughs> składa, czy nie? Czy to są, czy to są różne kulty? Tej... O, ale wyskoczył to jak w cyrku, kurwa. Jest. Kluczyk, kurwa, od latryny. Tutaj. Te jak wejść, kurwa. No ale dobra, ty, no ale co ja mam zrobić tutaj? Tej, tutaj, ten samolot! <laughs> O matko bosko. Gdzie on jest? D P D. Tej, to jest ksiądz! Nie. Mi się, kurwa, mylą wszyscy. Kurde. Dobrze mu usiadłem, nie? Szkoda, że nie mogę trafić, kurwa. Wije się jebany. Tej, co, co się stało? Co, co się stało? <laughs> Kurwa. Pat- <laughs> Jeszcze, kurwa, od żałosnego mnie, kurwa, wyzwał, nie? Bierz mnie. <laughs> Jestem twój. Jestem? Tutaj się jakaś grubsza akcja kroi. To ja, to, ja tutaj już w, e, parę, parę odcinków temu wjeżdżałem i myślałem, że to, że to lokalni wieśniacy nam takie, takie powitanie zgotowali. A tu się okazuje, że z Johnem Seedem. Chodź, kochanie. Tutaj, tutaj, tutaj jest e, siedziba grupy Granica. Chodź. Trzeba ślub z kim wziąć? Z tą kobietą? <clears throat> O kurde, gościu, tej, takie coś. Dobra, sobie mikrofon poprawię. I tak tutaj się po prostu wpierdzieliłem. Czy to jest część misji Festiwal Yonder? Tak się, <laughs> tak się zaczyna obawiać?
Hold still.
Mam nadzieję, że mi jąder, <laughs> że, że mi jąder nie tatuuje.
This was wrath, not
A to jest ten drugi, ten młodszy brat. Ten taki w każdym razie przyćmiony przez, przez Józefa.
sin.
No tak, to jest John?
Exposed, so it may be resolved if we hide our sin.
John Seed? Nie. No ale to nie jest ten główny bad guy, nie?
We hide ourselves.
Ukrywamy nasze winy, chowamy się.
You will not hide any longer.
Kurwa, on...
Your true self spill out on this floor for all to see.
mam, mam, mam obawy, że on mi tatuuje jądra, nie? Mogę kręcić głową? Nie mogę.
Ah,
Pięknie. O kurde.
perfect.
If Muhammad won't come to the mountain, then bring the mountain to Muhammad.
Tej, ta, ta kobitka w koszuli... A tej, jest ksiądz dobrodziej? I ta kobitka w koszuli, co mi zadała misję o festiwalu Yonder.
Let's begin!
Nie, jego żona. No patrzcie, i, te, i ten lotnik. Ty, to wszyscy złapani są, kurde. O, gościu.
I thought a friendly face might make your atonement easier.
Świętą księgę, skurwysynu.
Are devoted.
Masz u mnie przechlapane.
We are gathered here to bear witness.
Zostaw księdza dobrodzieja chociaż. O matko bosko, co tu się dzieje? No boki zrywać.
Let's try that again. <laughs> Are devoted. We are gathered here to bear witness
Are devoted. We are gathered here to bear witness
to those willing to atone for their sins.
Uratujmy świętą księgę, książę, księdze, proszę księdza.
to those willing to atone for their sins.
Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph?
Will you, Nick Ryan, please?
Oh, fuck that. No.
Jakie emocje.
I ain't never giving in to that psychopath.
<laughs> Napiję się wody, kurwa. Kurwa, ci tacy kudłaci, kurwa, są, nie?
There it is.
Wszyscy tej.
Greed.
Takie wrażenie tylko tych, kurwa, dwóch braci się tutaj myje w tej całej ekipie. I te ujebane swetry, nie?
Ah.
Tak, właśnie, właśnie pękła, pękła nakrętka, kurwa. <laughs> Łączenie mi pękło. Krystalia, woda źródlana. Dobra. Coś się dzieje? Będę pokutować.
Yes. Yes, I will atone.
No i proszę, elegancko. Tej. O kurde. I co, na czole mu będzie ten robił? O ja pierdolę. Ale wiksa tej. Co jest tej?
Is the power of yes!
Co mu skórę wyciął? Ja pierdzielę tej.
The power to take away your sins!
Takie... O kurwa. To trzeba patrzeć.
The power to set you free.
No. Mam nadzieję, że tutaj, kurde, księdzu dobrodzieju czegoś takiego nie opierdzielą mnie. On jest moją ostoją. O nie.
Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph?
Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph
Kurwa, jak, jak ja się z tego wyswobodzę, powiedzcie mi?
Renounce your sins and admit your transgressions.
and renounce your sins and admit your transgressions?
Swoje występki. No trochę ich było.
Tak.
Say yes.
Kocham cię. No. Ja coś mogę wybrać?
It's just one word.
I chuj, muszę powiedzieć tak. <laughs> Ło! Ło! Dali! Deć mi ich. Samym pistoletem? Czy cały arsenał od razu perfidnie? <laughs> A! A! Skurwy synu! Gdzie on jest? D P D. To jest ksiądz! Nie. Mi się kurwa mylą wszyscy. O! Ale tu wyleciałem z buta perfidnie tej. Nawet się nie zdążyłem ukryć, nie? O kurde tej. Ale się wyjebał przez płotek. I co jest? All clear? Dalej, pokażcie tego, jak mu kurwa tą skórę odcięli. Chcę to zobaczyć. <laughs> Gdzie on jest tej? Ja pierdzielę tej. Ja pierdzielę. To wszystko, wszystko przy menorze tej. Czy to się jakoś, kurde, w całość <laughs> składa, czy nie? Czy to są, czy to są różne kulty? Tej skubany miał sejf w kościele tej. Pewnie tutaj chował, <laughs> tutaj chował pieniądze na tacę, nie? Dali już. Co jest? Za, nie pozwala mi wejść, kurwa. Jest. Dalej. Gdzie jest ten samochód? Już. A i tutaj, tak? O kurde. I ona prowadzi? No, to se pojedziemy. No i co? <laughs> No. Jedziemy. Nasi? Nasi, nie? Dobra, se kawki wypiję. Mm. Co jest, kurwa? A, prosto w łeb. O, źle wyjechaliście, kochani. Co jest? To są nasi? Nasi, nie? Tutaj skubani. Co jest, co jest, co jest? Co jest? Tu co? Ale co jest tej? Jak shaken? Ktoś tu jest? O, ale wyskoczył to jak w cyrku, kurwa. No widzę. I co? Coś tu się dzieje? Nie. Samoloty? Nagle.
Dobra, spokojnie. Gdzie ten samolot, kurwa? Bardziej mnie martwi ten samolot. O! Elegancko. Elegancko. Dalej, drugi. O! Nie lubię z tymi samolotami. O! Coś wybuchło, kurwa. Przed nami. Dalej, co tu się dzieje? Ten na tym? Kurwa. Motorku? O! O! O, matko, nie zauważyłem tej. Jak tu się, kurde... Aha, energia ten. Energia sama się dodaje. Zapomniałem, jak się apteczki używa. No i co?
Grab one of their planes and go after him. It's our only shot.
A ja tego nie oswobadzałem już? Ło, kurde. Przepraszam. Apteczka Y, okej. Apteczka Y, okej. Okay. O matko. Dobra, trzeba z wyczuciem, nie?
Find a plane and
Ten tam zdycha. Tej kurwa, jeszcze raz apteczka. Nie? Co ja robię tej lornetka, kurwa. Spokojnie. Nie będę wsiadał do samolotu teraz, kurwa. Pogięło cię. Tu trzeba wszystkich ten. Wszystkich trzeba metodycznie eliminować, kurwa. Oż, kurde. Co jest tej? Tej... Co, co jest? Gdzie... Tej tam stał na drugiej stronie? Ja pierdzielę, to jak młody. Jak młody tej. Jak ja go mogę nie zauważyć? Oczy nie te już. Dalej.
John's in the air. You need to find a plane and
Opuść pojazd. Dobra. Dobra, i... I tutaj się gdzieś bezpiecznie wpierdzielę. Może na dach. Kurwa, nie.
John's in the air. You need to find a plane and get after him.
Nie, tu się pogonimy, nie?
Find a plane, deputy.
O, taki jesteś, kurwa.
John's in the air. You need to find a plane and get after him.
O, się kurwa ukrył. O, ale debil, kurwa, to jest chyba ten, nie?
John's in the air. You need to find a plane and get after him.
Skrzydło se ostrzelałem. Dalej po girach, kurwa. Następny tej. A! I se wlazł tej i ten, nie? Ja pierdzielę.
John's in the air. You need to find a plane and get after him.
Dalej, dalej. Get after him. No jak ja lubię takie misje, nie? Tej, przepraszam, kurde. Broń sobie ten. Broń se zmieniłem, kurde.
Find a plane, deputy.
Nie mogę, kurwa. Bronię se pomieszałem. O, dobra. Eee, tutaj. Ty jak wejść, kurwa?
It's our only shot.
No ale dobra, ty, no ale co ja mam zrobić tutaj? Tej, tutaj, ten samolot! <laughs> O matko bosko. To nie jest mój dzień.
Go after him.
Może jeszcze jedna misja albo dwie. Wejdź, dobra. Wtedy było wejdź, teraz wejdź. Skomplikowany ten polski język. Gniew. Jezus Maria. Jak, jak to się jedzie?
Letting that motherfucker get away with this.
Tutaj.
I can fly if you need. Just say the word.
I co, jak ja jadę? Oż, kurde. Nie, to nie jest śmieszne. To ja, ja, jak się ten... <laughs> Jak się tutaj lata, kurwa. Coś mi tu nie pasuje, nie? No i co? Przyspiesza? Ej, tu jest! A, przyspieszenie, dobra. <laughs> Ja pierdzielę. Ty co, i sam tej? Sam w ogóle mi się kurwa podniósł, nie? Dalej mnie kurwa strzelę z rakiet zaraz tej. No kurde, ciężko widzę tą misję, wam powiem. Te rakiety chociaż są samonaprowadzające?
The Father gave you a chance for salvation.
Co jest? Jest, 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 jest.
You threw it away. Look at what you have done. Look at the wrath you have wrought.
I? Eh, eh.
I'm getting lit up here.
O kurwa, ale turbulencje tej. Katastrofa w przestworzach, kurwa. Dalej, gdzie on jest? <laughs> O kurde, już do mnie wali. Dalej. Jest, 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 jest. I? Dobra. O! Ojcze, przebacz mi. Ja pierdzielę. Na ogonie mi siedzi skubany. O kurde. Tej, jest... Jest kurde ten, za mną, nie? Matko boska, jak ja się zachowuję, kurwa. <laughs> Kluczy skubany. No dobra. Trochę się oddalę, nie? No bo przecież
I
będę się z, będę się z nim bujał. Oż kurde tej! Dali. Jeszcze raz. Jest, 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 jest. O, o. Te nie mam już rakiet. Aha, i to jest jego energia. W sumie gówno mu wziąłem, nie? Dobra, dobra. Kurde. Dobrze mu usiadłem, nie? Szkoda, że nie mogę trafić, kurwa. Wije się jebany. Coś mu biorę? Kurwa, nie za wiele, nie? Co jest tej?
I won't let your voice be the one that resonates, the one that leads them astray.
Kto... Tej, co się stało? Co, co się stało? <laughs> Kurwa.
Pathetic.
<laughs> Jeszcze, kurwa, od żałosnego mnie, kurwa, wyzwał, nie?
Are you gonna run again?
I'm taking heavy.
Dobra, słuchajcie, jest ten. Ja te dwie rakiety bez sensu, czy trzy rakiety bez sensu wywaliłem. Ja myślę, że jakbym w takim, w takim miejscu,
Partner, it's Nick. I'm not letting that motherfucker get away with this.
w, w takim miejscu, w takiej, w takiej sytuacji, jak, jak przed chwilą bym ją wypierdolił, to by, to by było po zawodach, nie?
I can fly if you need. The Father gave you a chance for salvation and you threw it away.
Dobra.
Look at what you have done. Look at the wrath you have wrought.
Tutaj nie mam już rakiet. Czyli może po prostu na czas walki są jednak wyłączone, nie? O! Kurde.
The sitter's down there!
Bo mnie tam ktoś, kurwa, z, z ziemi mnie ktoś, kurwa, zdjął, nie? Tej nie ma, nie ma nabojów? No już myślałem tej. No kurde, za mało mu odbieram tej, wam powiem. A, to jest ten do bombardowania. No gościu mi się, kurwa, daje, nie? No. <laughs> Widać, że kurwa po prostu chce, żebym go zestrzelił.
Such a waste!
No i tutaj, kurde. No ewidentnie, nie?
Ładnie się nadstawia, kurwa, dupką tej. <laughs> Tylko ja nie domagam. Pamiętajcie, to jest na normalu, żeby nie było, że ja tutaj, kurde, szachruję, nie? <laughs> Co jest? Coś dostał? Ale coś nie tak, kurwa, z tym jego Junkersem. Ewidentnie. Heavy damage. Kurde, ale się gościu wije, nie? O! I chuj! I chuj! Gdzie on jest tej? Kurwa, tutaj? Zdobądź? Tej! Tej nie, ja przepraszam, to to już nie jest samolot. E, w sensie... Ja mam wylądować. Zdobądź klucz. Czyli, czyli ten. Tak? Dobra, to ja, ja na tej drodze tu wyląduję, tak? Aha, czyli mi zaliczyło. Zaliczyło mi. Dobra. Dobra. Jak tutaj? Tej nie, ja muszę go kurde rozwalić. Jednak. Myślałem, że to jest jakiś punkt, a to jest... O! O! Co ja robię, kurwa? Kurwa, drzewa, niedobrze. Ja tu się rozpierdolę prędzej, nie? <laughs> O, i chuj. <laughs> Co to było? W bardzo niefajnym stylu to, kurde, przyszedłem. <laughs> No ale dobra, jest, kurwa. Ale jest. No ale wiecie co, tak, że mi to zaliczyło, to, to troszkę słabo, nie? Już, kurde, sam bym go dorwał. No ale dobra, jest. Kluczyk, kurwa, od latryny. Czyli co, to będzie pierwszy rozdział. Tam ilu było?
What if Joseph is right?
Dwóch braci? Jakoś tak.
Did you ever stop to think about that? Everyone thinks he's crazy, but he's not.
Look around you.
Tej, to jest już dwunasta. O matko, za pół godziny muszę po córę do szkoły jechać.
Blood on the ground. You can feel it in your bones.
Czyli, czyli już koniec. Sorry.
Look at the headlines. <laughs> Look who's in charge.
Prysznic, bo mi się dupa spociła. I niestety.
You want this key? Because you think you're saving people, but they are already safe.
Przestań pierdolić, spieszę się.
We had a plan. You don't understand.
Kurwa, gościu spadł samolot.
You don't believe.
Rozbił się samolotem, kurwa. <laughs> Wybuchł w samochodzie.
May God mercy on your soul.
I jeszcze, jeszcze pierdzieli, nie? Bierz mnie. <laughs> Jestem twój. Co teraz? O. Gniew, ukończo-, ukończono. Jakiś pojazd? To jest pojazd, elegancko.
I don't know what to say.
John C. was always hated this hood.
John Seed terrorized this valley for so long.
Glad he did what needed to be done.
Never thought I'd see the end of him. But you can't pat yourself on the back just yet.
Co ja tutaj wybieram?
Hudson and everyone else trapped in John's bunker need to be rescued.
Kamień? O kurde. Bo chodziło mi, jak tutaj broń się chowa, kurde.
I'll round up whoever I can and meet you there, but you need to go now.
Tej, tam na pewno jedzie ten, nie? Jakiś kultysta, kurwa.
There's no telling what Ivansky will do to them after all this.
A! Jedzie tu, kurwa.
Shit, they see skankers.
Kid, just a heads up.
Line them up.
Co, na mnie wykierował, skubany?
There's some new gear in shops. Might want to check it out.
Zatrzyma się, zatrzyma się. Nie no, chodziło mi tutaj ten...
Get it.
Yy, chowanie broni, tak, tak na wypasie można było? Czy mi się już tutaj wszystko myli? A, czyli na kółku. <laughs> Dobra, dobra. Hej, czyli pół godziny do, do wyjścia córki ze szkoły. Przynajmniej mam blisko, nie? Żeby nie było, że tam... Ja pierdolę, znowu mi się klawisze pomyliły. Za, za każdym samochodem...
You drive better than you shoot.
Chyba nie.
That was a joke.
Każdym samochodem muszę, kurwa, wybić szybę, kurwa, jak debil, nie? Eee, ja mam blisko do tej szkoły, tylko muszę się umyć. I co, to się coś odblokowało? To i to się jeszcze nic nie odblokowało. Zabiłem go, a tutaj nic. Ale yy, dobra. Tutaj jeszcze jest ten, nie? To będzie chyba misja fabularna. Casey Fixman. Casey Fixman. Jezus Maria, zapomniałem, że to stodoła. Albym w nią wyrżnął. Sobie zaparkujemy i naprawdę muszę kończyć. Było miło, chociaż ze skillem, ze skillem jest różnie.
You fuckers!
Co to jest? To są nasi? Tej, kurwa. Gościu. What's going on? Ty, a ja kurwa kamieniem w nich. Ja pierdzielę. Co za amatorka. Więc mówię, że ze skillem to jest średnio na jeża.
Go metal shop.
Dobra. Tej, to jest już tutaj. Super.
Well, still breathing.
Dobra. I ten tutaj jakiś kurde tubylec, tak? Okej. Aha, to ja u niego byłem. U niego byłem. Dobra, no muszę kończyć. No niestety, niestety inaczej się nie da. Trzymaj ta się.